Będziemy oglądali nowego Elana czterdzieści pięć przecinek jeden, czyli czterdzieści pięć i jedna dziesiąta stopy. Już oczywiście widać, że też na wszystkich innych Elanach grill rufowy, gazowy jest obowiązkowy. A dwumetrowe zanurzenie, koło sterowe. Manetka niestety jest jak zwykle na dole, co, czego oczywiście nie lubimy, ale generalnie nie jest to takie złe. Uwaga, to jest dość, dość interesujące. Trąbeczka, co mi się bardzo podoba. Już. <laughs> A co to jest, Pawle? Zobacz. Cóż to jest? U S B. Wejście pod U S B, żeby można było się tutaj ładować. Prowadząc jacht jednocześnie możemy się ładować, oglądać filmy, czytać wszystko. Z jednej strony pomysł z Bawarii wzi-, przejęty, stolik, e, dzielony na pół i to jest fajne. Mało tego, mnie się ten stolik podoba, dlatego że nie ma zbędnych elementów, e, jest ergonomiczny tylko po to, żeby go otworzyć. I oczywiście jedna część rozkładana, rozkładana tak, żeby można było spać na zewnątrz. Jedna osoba bardzo wygodnie, przynajmniej. Kabestany dwa przy rufie. Już ta tendencja, że kabestany idą do tyłu, dwa kabestany na nadbudówce. Schodzimy na dół. No i zobaczmy, jak wygląda w środku. Kabina rufowa. Muszę powiedzieć, że tu jest schodek taki. Wejdę do środka, zobaczymy, jak wygląda. Tak, zobaczymy sobie tutaj. Nie jest zła, nie jest zła. Okienko wentylacyjne, okienko doświetlające, drugie okienko wentylacyjne, szafki, szafka do schowania rzeczy, ale tylko jedna. Zobaczmy sobie teraz toaletę. Toaleta jest fajna, duża, wygodna, z miejscem wnęką prysznicową. Nawet powiedziałbym bardzo duża, jak na, jak na ten jacht. Następne schodki, czego nie lubimy, no ale są. Miejsce skiperskie. No powiedziałbym, że rzadkość, żeby skipper miał tyle miejsca, stolik nawigacyjny do siedzenia wydzielonego. A czy przez to tracone są metry i powierzchnia taka użytkowa? Pewnie trochę tak. Druga kabina rufowa, podobna do pierwszej, natomiast ma więcej, przez to, że z tej strony nie ma toalety, ma więcej miejsca na rzeczy do schowania. Lewa, jak będziecie mieli losować kiedyś kabinę, to losujcie najlepiej lewą rufową, jeżeli oczywiście nie wylosujecie najlepszej dziobowej. No i oczywiście mesa. Mesa ciekawa. Lodówka plus zamrażarka. Bardzo fajne. Bardzo mi się podobają. Pawle, prawda? Fajnie, fajnie to jest zrobione. Co tu mamy jeszcze? Szuflada. Przełączniki z tej strony. U góry miejsce na coś, co jest niezbyt wysokie. Jest mikrofala. Mesa wygodna, tylko znowu ten schodek. Duży stół. Myślę, że spokojnie dziesięć osób się zmieści. Kuchnia na burcie, ale skrócona. A, właściwie co można o niej powiedzieć? Że jest. Przejdźmy teraz do kabiny dziobowej. No i, i tu jest właśnie tak, i tu jest właśnie tak. Tutaj szuflandia. I tutaj powiem szczerze, ach, tutaj powiem szczerze, ja, mnie już jest trochę trudniej, ale kabinka szuflandia nie jest bardzo ciasna. Powiedziałbym, że na górze bardziej dla osoby najmniejszej, na dole troszkę większej. Fajne lampeczki, no i oczywiście trochę kawałek na, na, na namiastki do chowania rzeczy u góry. O tak. Tak to wygląda. No i przejdźmy do kabiny dziobowej, jeżeli się zmieszczę. Kabina dziobowa tak wygląda. Nie jest może bardzo długa. Duże okno, bardzo duże okienko, jeżeli chodzi o wentylację. Wentylację. Szafa na ubrania nie najgorsza. No ale popatrzcie teraz, jak to wygląda, jeżeli chodzi o przestrzeń tutaj. Dość, dość ciasne. Będę się cofał. O tak. Jakoś przechodzę. Generalnie ocena nie jest zła tego jachtu. Pytanie, ile on będzie kosztował w czarterze. I oczywiście, aha, jeszcze jedna rzecz, uwaga, jak zwykle jak to w Elanach wysoko, wysoko, wysoko. Tutaj mogą stać bardzo wysocy ludzie. To jest rzeczywiście, mesa jest dla bardzo wysokich ludzi, dobrze doświetlona. Okienka dwa boczne, jedno duże otwierane u góry. Wentylacja bardzo fajna. To czuć nawet. Idziemy do góry. Zobaczmy jeszcze, co jest z przodu.
I tu z przodu mamy miejsce na tratwę, co dość dziwne. Miejsce do leżenia już zaprojektowanymi materacami z przodu. Całkiem fajne. Pytanie, gdzie postawiłem ponton. Winda kotwiczna. Po środku knagi normalne. Przestrzeń na tym jachcie nie najgorsza. Całkiem przyzwoity jacht. I to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o ten typ elana.